Minutka.
I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my
Ta V K jest spoko, tylko ja uważam tak. Czy bym ją kupił? Osobiście nie, bym nie kupił, bo ciężkie lubię, tylko ta V K jest dla mnie za wolna. Ja lubię takie ciężkie, co, coś podobnego jak I S siedem, V K, coś takiego, nie? Podjechać, zajebać i, i odjechać, nie? Tylko to też wiadomo, że V K na siódemki, no to jest... I jakby tak ją rzuciło na dziewiątki, no to... Jak nam idzie? Nawet, nawet. Jest spoko. <clears throat> No to nawet, nawet. Powiem ci, mi idzie W R K w górę, w dół, w górę, w dół. Czasami jest tak, że... Szkoda gadać. Czy mam wbite wszystkie drzewka? Nie. <clears throat> Czy trzeba było zrobić? To, yy, to zależy. To zależy. Jakby miał bardzo mało H P, to tak. Tylko moim zdaniem tutaj V-ką bym się skontował, nie? Bez sensu to stawać. Ale jest okej, jest okej.
Każde H P jest ważne. Powiem ci, to zależy, jaka bitewka jest. Jak zostajesz sam na wszystkich, to jest bardzo ważne, nie? To też zależy, to też zależy od twojej drużyny, nie? Bo niektórzy są zjebani, nie? W chuj. No tutaj kolega chyba zwalił. No jeszcze nie. No powiem wam, to, to jest coś podobnego jak... Yy, kuźwa, nie wiem, jak to opisać. Szczupła laska skacze to potężnej baby, nie? To takiej... Nie wiem, co to miało być. Już? Jak coś, to dajesz. Już? Ale M K jest, nie? M-eczka jest. Przyjmujesz zaproszenie do klanu? Hmm.